Dzień dobry wieczór, kochani. Póki jest mało komentarzy pod ostatnim filmem, chciałem zrobić taką sekcję o komentujących, tak? Bo robi się nerwowo. Nie ma sensu, żeby się naprawdę kłócić i wyżywać. No to zacznijmy. Konrad Joł pisze. Jest już z nami Sławuś, nasz cichy zborowy odstępca. <laughs> Przywitajmy gorącymi brawami naszego przyszłego brodera. Udzielmy jemu wsparcia, już tyle wie od nas o tej sekcie świadków. Ale jeszcze nie wie, co zrobić ze swoim życiem. Sławek odpowiada. No widzisz, czasami warto się odstresować i pośmiać z głupców. Dalej, dalej Sławek. Pojęcz trochę, jaki to z ciebie męczennik, jaki świadek Jehowy. Skrzywdzili kolejną niedojdę. Czy może datować? Nie wiem, o co chodzi. Ja mu to odpisałem. Witamy cię, Sławku. Ja cię cenię, nie nazywam cię głupcem. Dla mnie jesteś na pewno fajnym facetem, z którym da się pogadać na argumenty bez wersetów, bo w sklepie spożywczym czy z żoną, jak gotujesz, głupotą jest odpowiadanie wersetami. A ty tak robisz w konwersacjach z moimi widzami i ze mną. Tak, no w końcu stwierdziłem, że zrobię filmik, żeby odpowiedzieć temu świadkowi Jehowy. Bo słuchajcie, na 3 miesiące prowadzenia kanału można powiedzieć, że około 6 świadków Jehowy jest mniej więcej komentujących na moim kanale. No i Sławek tutaj lideruje rzeczywiście, bo Danusia odpadła. No i fajnie by było, żebyś po prostu odpowiadał normalnie, a nie wersetami. On tam z przysłów jakiś. Oczywiście nawet nie ma sensu wchodzić na tego, bo to jest tak. On najprawdopodobniej sobie godzinki trzepie na takich kanałach jak mój i w tym momencie ludzie, którzy są ze świata, musicie sobie zdawać sprawę, że on sobie na przykład może być pionierem równie dobrze i 90 godzin trzepać miesięcznie, pisząc takie rzeczy, jemu się wydaje, że on głosi, a tak naprawdę obraża ludzi. Więc miałbym prośbę, żebyś nie obrażał moich widzów, bo do mnie to nie trafia, do mnie tam wyzywasz mnie od idiotów, wariatów, jakichś tam tego to prostaków, coś takiego. Na mnie to nie działa, stary. Nie masz Chrystusa w sobie, nie masz miłości Jezusa Chrystusa, więc stare prawdy, stare cytaty są takie, że pozyskuj Swojego wroga czynię przyjacielem. Ja mam takie motto życiowe i twoje beznadziejne teksty do mnie nie trafiają i jesteś pewnie młodym człowiekiem, który... Młodym albo może być równie dobrze starym, ale stetryczałym, że się po prostu tak dajesz w takie rzeczy. I też uważam, słuchajcie, drodzy widzowie, nie ma co mu tam odpowiadać. Tak naprawdę ja traktuję takich ludzi, bo mam mało subskrybentów i znaczy mało, prawie 400, bardzo za to dziękuję i dla mnie to jest bardzo, po 3 miesiącach to jest w ogóle super, bo jestem naprawdę z każdej subskrypcji bardzo zadowolony. Natomiast chodzi o to, że <laughs> ja w ten sposób, no wiecie, jak to wygląda, to on mi sam robi zasięgi, tak? To właśnie między innymi dzięki tym komentarzom się oni się kompromitują, bo jak im się wydaje, że są inteligentni, no to tak naprawdę im zależy, żeby jak najmniej było takich kanałów i jak najmniejszy zasięg, a sami robią nam te zasięgi właśnie komentarzami, tak? Ten kanał nigdy najprawdopodobniej by tak nie wystartował, gdyby nie Danusia w pierwszych filmach i w życiu ja no tak szybko przyszło 300 subskrypcji, że między innymi Danusia tym się spowodowało, bo jak tam Marcin Boro napisał, chyba jeden z pierwszych, Jola N. Zaczęła dyskutować, więc to są osoby, które robiły tam praktycznie tak jak ten Sławek. Tak jak ten Sławek w tym momencie. Sorki. Sławek Bereta. Nazwijmy go Sławek Bereta, bo nazwisko ma takie od pistoletu, więc a nie chcę absolutnie używać jego nazwiska, bo liczę, że kiedyś zmądrzeje i kiedyś dołączy do nas, do wolnych ludzi, wolnych od tej sekty z Warwick. Ja jedynie co czasami, jeśli ja w filmach źle się wyrażałem, coś takiego, to ja sobie mogę tylko o tych właśnie 8 z Warwick tam tego. Natomiast uważam, że każdy świadek Jehowy jest osobą wartościową, która po prostu jest niedowartościowana, no i dlatego tak po prostu piszą i tak dalej. Także tutaj no, ja mu zadawałem pytania i on nadal nie umie odpowiedzieć, czy ty w sklepie u rzeźnika rzucasz wersetami. No to jest najprostsza rzecz, że z nim nie ma sensu rozmawiać, bo on ci nigdy nie odpowie. Ten człowiek, wie, przychodzi do rzeźnika i mówi Koryntian 13:19. Dziękuję. <laughs> I patrzą na niego. <laughs> No, także nie potrafi na takie proste rzeczy odpowiedzieć, więc tutaj się nie... Dobra, nie rozwijam się, bo tu chcę jeszcze polecieć do fajnego...
Anise. Wychodzi na to, że Filipinki bez względu na to, czy są świadkami, czy nie, to jednak i tak polują na białych facetów w poszukiwaniu lepszego życia, pomimo że mają mężów. Znam wiele takich przypadków, a kolega bardzo kochliwy. Tak, rzeczywiście jest, tak, to jest przykre, że na Filipinach ta biały kolor skóry jest troszeczkę tak, jakbyś był czymś lepszym. No mi się to nie podoba. Ja uważam, że czy czarna skóra, żółta skóra, czy biała, jesteśmy wszyscy równi, mamy te same żołądki i serduszka i wszyscy są wspaniali, nie? Julian Apostata napisał, dokładnie chodzi o łatwy pieniądz. No ja tam odpowiedziałem, że no ja to widzę tak, że równie dobrze w latach 90., jak myśmy byli biednym krajem na początku lat 90., to też no w związku z tym, że byłem na emigracji, ja i moi koledzy i tak dalej, i naprawdę, słuchajcie, czasami też się czuliśmy jako mężczyźni odrzucani, tylko dlatego, że my byliśmy Polakami, biednymi Polakami, a nasze kochane Polki czasami, możliwe, że też to jest to, że człowiek był za młody, żeby wiedzieć, jak podejść do kobiety. Możliwe, że to nasza też była wina, że nie potrafiliśmy was zdobywać. No natomiast właśnie o to chodzi, że te azjatyckie kobiety nie trzeba zdobywać, wystarczy praktycznie pokazać im miłość, zaufanie, no dać swoje serduszko i już, nie? Aczkolwiek tu nie chcę absolutnie dyskusji, czy one są lepsze, czy Polki są lepsze, czy Europejki są lepsze. Nie, tu chodzi o to, żebyśmy sobie układali życie, tak? Czy ktoś będzie z Niemką, Polką, Ruską, Ukrainką, czy Amerykanką, czy Brytyjką, to nie ma znaczenia. Układajmy sobie życie, bądźmy szczęśliwi. Łowczyni prawdy. Filipiny są bardzo niebezpieczne, szczególnie dla cudzoziemców. Napady rabunkowe, porwania na części, zagrożenie terrorystyczne ze strony ISIS. Już pomijam zagrożenia pogodowe, częste tajfuny. Raczej bym ci nie radziła nawet myśleć o tamtym kierunku. No, ja tam odpowiedziałem, że potrafiłem poświęcić życie dla kwestii krwi, odmawiając 3 razy transfuzji krwi. Mogę więc poświęcić się dla biednych ludzi, zrobić taki trip. Do odważnych świat należy, odpowiedziała właśnie łowczyni. Konrad, pewno teraz twoim ulubionym listem Pawła jest do Filipian. <laughs> Tak, tak, dokładnie, super suchar, no. Zgadza się. A, no dalej, Marcin Boro. Zniknęła Danusia, pojawił się Sławomir i ubliża ile wlezie. I robi to chyba dla zabawy, albo jest zwykłym trolem.
Aleksandra odpowiedziała, cześć, tu Sławomir, on to już wszędzie musi być, czego ta łajza szuka po kanałach. No też bym starał się go tam nie obrażać, bo to właśnie obrażanie nie ma sensu. Ja oczywiście lajkuję, tam serducha przypinam, wiadomo, dla zasięgu to robię, tak samo jak i sobie przypinam serducho, to już tłumaczyłem, mówiłem, dlaczego tak robię. Rozumiem, że postać już szerzej znana, Marcin, Ewa, Sławomir Cichy, Zborowy, o, bardzo znany. On jak komuś nie dokopie, to dzień ma stracony. No najwidoczniej tak. Sławek odpowiedział, no drugiej, no już nie będę czytał, jak odpowiada Sławek, bo używa brzydkich słów i nie podoba mi się to i prędzej czy później, jak przekroczę pewną ilość, to takie osoby będę blokował, żeby sobie nie głosiły i nie wpisywały sobie godzinek do zeszycików i potem się chwaliły starszym, jakie to one są dobre, nie? Bo to nie tego. No na razie trzymam dla zasięgów. Konrad, no też nie chcę czytać, jeśli jest tam tego, coś takiego, żeby... Co to znaczy opowiedz? Właśnie, bo tutaj zadał pytanie Marcin, ale scrolluję. Chodzi o to, że tutaj dyskusja była właśnie taka. Co to znaczy opowiedz? Taki mądry, a nie wie. Odpowiada Sławek. Nie wiem, skąd teza, że jestem mądry? Odpowiedź Sławka. Po wpisie też tak twierdzę. Co twierdzisz, jeśli można zapytać? Pytać zawsze trzeba, to co ty o sobie. Skoro pytać trzeba, to też trzeba odpowiadać sensem, nie uważasz? Objaśnij proszę logikę twojej wypowiedzi. To nie wiesz, jak sam o sobie myślisz? To Sławek odpowiada Marcinowi. Marcin, jakieś znaki interpunkcji to jest stwierdzenie, pytanie? Odpisz proszę całym zdaniem i wyjaśnij nam, o co ci chodzi. Wnieś coś do tej dyskusji, podyskutuj jak dorosły człowiek. Sławek odpowiada, wróć do twojego stwierdzenia, skąd wniosek, że jestem mądry? Odpowiem dosadnie, czyli sam stwierdzasz, że moje twierdzenie, że jesteś mądry, nie jest prawdziwe, że ty sam uważasz się za niemądrego. Marcin, ale ja zapytałem, skąd to wiesz? Ja nie stwierdziłem, czy jestem mądry, czy nie. Widzisz, nie czytasz ze zrozumieniem. Sławek, ty też. Marcin, czyli jaki w końcu wniosek? Taki, jak na samym początku. Czyli na początku nazwałeś mnie błaznem. Nie wiem dlaczego. Stwierdziłeś, że zostałem skrzywdzony przez świadków Jehowy. Jak ty to wydedukowałeś? A nie zostałeś? Nie, kiedy? To bardzo mili ludzie. Też tak twierdzę, że to mili ludzie. Czyli widzicie, już Sławek myśli, że 100% moich widzów to są świadkowie Jehowy, a się okazuje, że jest jakieś 10% nie są. Ludzie też są zainteresowani tymi konfliktami między świadkami Jehowy a byłymi, no bo to jest społecznie rzeczywiście no masakra to, co robią świadkowie Jehowy ludziom, którzy wychodzą ze zboru.
No i tu już dalej nie chcę przedłużać, ale tak to wygląda, że Świadkowie Jehowy rzeczywiście po prostu jadą ostro na takich kanałach. Zobacz, nikt, nawet jak się jąkam, nawet jak ktoś źle coś, nie wiem, ktoś ma kanał i za słabe nagłośnienie, że coś tam, coś tam jest nie tak. I nie usłyszysz tego od człowieka ze świata, ale od człowieka, który jest świadkiem Jehowy i ten mały promil, który tam komentuje Świadków Jehowy, jadą równo po tobie, jak po prostu po burej suce i tak się właśnie zachowują Świadkowie Jehowy. Więc można powiedzieć, że hejt, jak to w internecie, hejterzy, to są prawdziwi hejterzy. Przypuszczalibyście, jak się ogląda na przykład polskich youtuberów, nie? Jak tam na przykład, no to związane na przykład z tym Fame MMA, jak oni tam po sobie jeżdżą i tak dalej. No ale to oni to robią przynajmniej dla kasy, tak? Bo się tam umawiają na Fame MMA. Oni się umawiają na Fame MMA. Ale robią to dla kasy, tak? Robią zasięgi sobie i mają z tego jakieś pieniądze, tak? Bo potem pojadą po sobie, powyzywają się na wizji, zrobią sobie zasięgi i na przykład za walkę mają większe pieniądze, tak? Dlatego, że to ma sens wtedy. No ale świadek Jehowy, czy to ma sens, żeby wyzywać kogoś i mówić takie brzydkie rzeczy? Już to nie ma sensu. Co ci to daje, Sławku, że wyzwiesz się, jeśli ci jest lżej, no to se nazywaj mnie prostakiem czy coś, nie nazywaj moich widzów, ale ja po prostu no nie życzę sobie, żebyś się w taki sposób odzywał i prędzej czy później, jak po prostu będę już miał zasięgi, to cię blokuję i to ty jesteś mi potrzebny tylko dlatego. A mam nadzieję, że się po prostu obudzisz i podyskutujesz normalnie, a nie będziesz rozmawiał tylko tymi swoimi tekstami, nie? Bo to jest masakra, co ty robisz.